Hej moi kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku na moim kanale i tym razem przychodzę z Q and A, więc no, pytanka oczywiście z Instagramka, gimfitnew, możecie wpadać, obserwować, jeżeli jeszcze tego nie robicie, zostawiajcie także łapki w górę, subskrybujcie mój kanał także jeśli jeszcze tego nie robicie, a ja zabieram się za odpowiadanie na pytanka, które mi właśnie, tak jak wspomniałam, zadawaliśmy i w, zadawaliście i w sumie te pytanka są takie trochę o mojej szkole też przy okazji i starałam, tak jak się wspomniałam, wybierać pytanka bardziej o szkołę i pierwsze brzmi, dlaczego wybrałaś akurat ten kierunek studiów? I jeżeli chodzi o mnie, to ja w sumie tylko tak napomknę, bo może nie każdy jest tam gdzieś tam aż tak na bieżąco. Ja studiuję ogólnie architekturę wnętrz, no i w sumie już tak naprawdę jestem na końcówce drugiego roku. I czemu ten kierunek? No ja powiem Wam, że tak jak kończąc ósmą klasę zastanawiałam się właśnie między biolchemem i matfizem, co zatem szło bardziej coś medycznym biolchem i matfiz właśnie architektura. Tak ogólnie właśnie poszłam na biolchem. Tak los w sumie zdecydował, bo ja zawsze wybierałam liceum i potem był biolchem, matfiz, kolejne liceum i jakby znowu biolchem i matfiz. Tak trafił los i w sumie punkty moje i tak dalej z tych egzaminów ósmoklasisty, że dostałam się do liceum na biolchem. No i stwierdziłam, okej, no fajnie, ja i z matfizu i z biolchemu mam wrażenie cieszyła się tak samo. No i byłam na tym biolchemie przez cztery lata mojego liceum. I mam wrażenie, że te cztery lata utwierdziły mnie w stu procentach albo nawet w stu jeden procentach na sto, że te kierunki okołomedyczne totalnie nie jest to mój klimat. Ja jestem duszą artystyczną, ja się dobrze czuję w momencie, w którym ja coś tworzę i nie wyobrażam sobie, no żeby było inaczej, stąd też moja taka zmiana dość, no bo wiecie, po biolchemii raczej na architekturę wnętrz nie mówię, że to jest niemożliwe, bo sama jestem przykładem, że się da, ale raczej w większości, no to jest takie bardziej rzadziej spotykane, tak bym to jakby sformułowała, aczkolwiek ja właśnie tak już, no mam wrażenie, że na koniec trzeciej klasy liceum byłam pewna, że chcę tą architekturę, stąd też na przykład moja matura, jak już pisałam, to pisałam typowo pod architekturę. Ja właśnie tak jak dodam, jestem na wnętrzach, bo definitywnie uwielbiam no, tworzyć i no, tworzenie mi sprawia wielką przyjemność, a wnętrza to jest to, co po prostu kocham i lubię najbardziej. No, więc też zresztą Was gdzieś tu mogę odesłać do filmu takiego typowo poświęconego moim studiom i samej w sobie architekturze wnętrz, bo tam też wyjaśniałam w ogóle ogólnie, jak jest na tych studiach, też moją całą historię dokładniej możecie poznać. Dobra, lecimy do kolejnego pytanka. Tak jak wspomniałam, jest to, wiecie, takie bardziej Q and A pod tytułem studia i pytanko jest, jak wygląda Twój typowy dzień jako studentka? Więc jeżeli chodzi o to, to e, każdy dzień jest inny. Ja w ogóle mam takie życie i szkołę, i pracę, i prywatnie, i w ogóle, że u mnie każdy dzień totalnie jest inny i każdy tydzień jakby też jest inny i praktycznie nic się w ogóle nie powtarza. Na przykład aktualnie jestem w takim momencie życia, gdzie mam jeszcze dość napięty grafik, więc ja sobie już w kalendarzu, ja zawsze mam każdy dzień tyle jakichś tam rzeczy rozpisanych, co i jak się dzieje. Ale jeżeli chodzi ogólnie, to mogę Wam tak w skrócie powiedzieć mój taki tydzień, tak bym to sformułowała. Wiem, że pytanie było o dzień, ale chcę Wam na tej podstawie chociaż Przybliżyć minimalnie, jak wyglądają moje dni, a że są dość skrajnie różne, to Wam powiem dniami, to tak mniej więcej coś tam, powiedzmy, może będziecie mogli poglądowo zobaczyć. Więc jeżeli chodzi o poniedziałki, ja mam akurat zajęcia na albo jedenastą trzydzieści w sumie, albo na trzynastą, więc zazwyczaj rano sobie mogę się troszeczkę wyspać, robię sobie matcha. Matcha to jest w ogóle mój, moja taka rutyna, więc codziennie robię sobie matchę, więc zazwyczaj wstaję, robię sobie matchę, potem właśnie się ogarniam, zgarniam jakieś projekty, czasem sobie jeszcze coś, wiecie, przed zajęciami wydrukuję, zgarniam właśnie sprzęty, bo no chodzę z nim praktycznie cały czas, bo na nich gdzieś tutaj pracuję. Jadę sobie autkiem na uczelnię i w poniedziałki mam takie akurat zajęcia, na przykład bardziej wykłady, gdzie jakby siedzimy bardziej i słuchamy, więc tak wyglądają poniedziałki. Potem właśnie jak kończę, to jakieś na przykład jedzonko albo coś i wracam do domu, albo gdzieś tam właśnie też się spotykam z kimś i dopiero później wracam do domu, to zależy też nieraz z dziewczynami, coś tam różnie, mam jakieś prace w grupach. O wtorki ogólnie mam w teorii wolne na uczelni, w praktyce lubię te dni wykorzystywać na robienie sobie po prostu różnych prac, które mamy gdzieś tam, tych projektów z uczelni, czy też z pracy, bo wiadomo, to też jest gdzieś praca gdzieś tam wplątana, ale jeżeli chodzi o to, to we wtorki zazwyczaj sobie lubię siedzieć, projektować, zwłaszcza że w środę mam zajęcia typowo projektowe i to są konsultacje, więc we wtorki sobie coś porobię i mogę to od razu, wiecie, sobie w środę skonsultować, więc to mam tak. Potem czwartki mam kolejne zajęcia, akurat mam angielski i Te, i te zajęcia w sumie to też są kolejne konsultacje, bo robimy różne projekty, piątki mam wolne, więc fajnie, bo weekendziki dłuższe, aczkolwiek ja też często już wyjeżdżam do Warszawy, więc w Warszawie to też jest wiadomo inaczej, więc moje życie jako studentka jest dość, jak widzicie, patrząc na perspektywę bardziej tygodnia niż dnia, takie crazy, więc ciężko mi jest też powiedzieć, jak wygląda mój dzień, ale jakbym miała tak powiedzieć, no to po prostu wstaję, macza, ogarniam się, ogarniam projekciki, jadę do szkoły, jestem w szkole, po szkole jakby jakieś jedzonko i potem, nie wiem, czasami jakieś spotkania, no, ze znajomymi, pracka gdzieś tam też pewnie jest w międzyczasie, zależy od dnia. Właśnie u mnie to też często zależy, bo jak mam cały dzień wolny i w ogóle nie muszę jechać na uczelnię, to wygląda to inaczej niż w momencie, w którym muszę jechać na uczelnię, ale jak mam właśnie uczelnię, to zazwyczaj potem wracam jeszcze, powracając tamten plan, te rzeczy, które wymieniłam i potem wracam do domku sobie. Pytanie, co Cię zaskoczyło na studiach, więc szczerze muszę się zastanowić, ale nie ma chyba takiej jednej rzeczy, bo ja gdzieś tam wcześniej też już coś przy tym projektowaniu miałam jakiś taki udział, ale no na pewno jakieś takie informacje ciekawe, przydatne, były na pewno jakieś takie fajne, nam panie nieraz sprzedają smaczki z różnych wydarzeń, więc na przykład to są zazwyczaj takie rzeczy, ale nie mam konkretnego przykładu. Ale z takich innych rzeczy, no to wiadomo, to są studia artystyczne, robimy dużo prac, ale ja na to byłam przygotowana. Ej, teraz nie wiem, czy jest taka rzecz konkretnie, która jedna, która by mnie na przykład tak fest zaskoczyła na studiach. Jak radzisz sobie ze stresem podczas sesji? Więc jeżeli chodzi o to, to jest totalnie różnie. Ja zazwyczaj ogólnie po mnie można naprawdę w życiu zobaczyć, kiedy jest sesja, a kiedy nie, bo zazwyczaj Cała reszta życia jest trochę mniej ogarnięta, a na pierwszym miejscu zazwyczaj jest szkoła i studia, więc po tym takich detalach, bym rzekła, z mojego życia można zauwa- zauważyć, że jest sesja, ale jeżeli chodzi o taki stres typowo, no to wiecie, no takie mówienie, że macie się nie stresować, pewnie i tak nic nie zmieni, ale jeżeli chodzi o mnie, no to staram się i tak mimo wszystko, tak wiecie, wewnętrznie sobie mówić, że jakby wiecie, no, są no też drugie terminy na przykład i no jakby to też nie wiem, ja akurat nie korzystam, ale to też zawsze jest takie bezpieczeństwo, bym powiedziała. Ale ja na przykład ogólnie w poprzednią sesję na przykład jadłam poki. Wiem, że to nie jest w ogóle totalnie porada do inspirowania się, jeżeli chodzi o stres, ale ja sama zauważyłam, że jak byłam taka bardziej zestresowana, to żelki i poki totalnie u mnie tak szły, że wiecie, tu robię sobie jakiś projekt i tylko cały czas żeleczki albo poki w międzyczasie sobie podjadałam, więc nie mówię, że to jest, wiecie, takie, że macie to się inspirować, ale na przykład to w poprzedniej sesji totalnie u mnie było. Łączysz studia z pracą? Jeśli tak, to jak to ogarniasz? Więc no łączę, ale ciężko mi jest tutaj Wam dawać porady, bo jestem tą osobą, która ma taką pracę, że nie muszę siedzieć w danym miejscu konkretnym ileś godzin, więc ja mam to na tyle ułatwione, że po prostu wtedy, kiedy, wiecie, nie jestem na uczelni, jestem gdzieś tutaj powiedzmy poza, to sobie ogarniam pracę. Ja też mam ogólnie e, fajnie tak w miarę poukładane gdzieś te zajęcia, że też jestem w stanie tą moją pracę wcisnąć i zmieścić i no wiadomo, w sesji na przykład jest gorzej, bo jest więcej rzeczy do robienia ze szkoły, a praca nadal jest i to się wszystko tak jakby może łączyć, ale tak to normalnie, jak się wszystko zresztą robi na bieżąco, te projekty i się uczy na bieżąco, to też w sesji na przykład nie ma takiej zbędnej paniki, już jest tylko, wiecie, klejenie plansz i tak dalej, chociaż no, klejenie plansz i robienie książeczek też bywa takie irytujące momentami, bym powiedziała, ale mimo wszystko jakby udaje mi się fajnie połączyć, no mi się wydaje, że też rodzaj mojej pracy dużo w tym pomaga. Robisz w wolnym czasie, kiedy nie studiujesz, więc jeżeli chodzi o taki totalnie wolny już taki, wiecie, czas na odpoczynek, no to trochę na początku pewnie już tamto pytanie też yy, powiązane jest z tym yy, właśnie to pytanie o tym, jak wygląda mój dzień, bo trochę Wam tam poopowiadałam, co robię, ale no właśnie jestem w Wawie. Yy, ogólnie ze znajomymi spędzam czas, albo po prostu sobie odpoczywam, albo na przykład robię jakieś rzeczy tutaj na przykład do internetu. No różnie jest, w sensie ciężko mi jest taką jedną rzecz podać, ale to są chyba te takie na przykład wieczorki spa, jakieś, nie wiem, yy, nawet zakupy, no różnie, totalnie różnie. Jest Twój największy cel na najbliższe pięć lat, więc no jesteśmy trochę w tematyce studiowania, więc na pewno po prostu skończyć te studia i też jakby móc się dalej w tym zakresie kształcić, bo ja po studiach na przykład zamierzam nadal uczestniczyć czynnie i tak dalej w różnych takich wydarzeniach, żeby być jeszcze lepszym tym architektem i tak dalej, w jakichś takich eventach z tym związanych, żeby też móc poznawać właśnie gdzieś tam różne marki, które gdzieś tam będę używała w moich projektach, więc na pewno takie związane z moim zawodem to jest to, ale także ogólnie z takich marzeń, no pięć lat to jednak jest sporo czasu, więc myślę, żeby też swój własny dom na przykład wybudować tutaj, coś takiego może. Studia zmieniły coś w Twoim podejściu do życia, więc jeżeli mam być taka szczera, to jestem szczęśliwsza w ogóle, może w samym w sobie podejściu nie, ale na pewno jestem o wiele szczęśliwszym człowiekiem. Ja uwielbiam tworzyć, mi tworzenie w ogóle daje uśmiech na twarzy, radość, mi się jakby No, chcę wstawać i ja po prostu nawet mam takie, wiecie, że ja uwielbiam, ja żyję dla tworzenia i kiedy jakby mogę to robić na co dzień i tak dalej, to po prostu jestem jeszcze szczęśliwsza i to wszystko jest po prostu no piękne, tak bym to sformułowała i na pewno to jakby te studia wpłynęły na to, że no ja uwielbiam po prostu to, co robię i żyję też jakby i studia, i praca, i wszystko jest związane z tworzeniem, a ja uwielbiam tworzyć, więc no po prostu jest wspaniale. Ostatnie pytanko, takie już w sumie podsumowujące trochę te moje wypowiedzi, jakie rady dałabym osobie, która dopiero zaczyna studia? Więc jeżeli chodzi o to, to myślę, żebym po prostu kierowała się sercem i jakby nie szła na studia na zasadzie, bo chcę mieć, nie wiem, papierek, bo chcę mieć jakiekolwiek studia, albo bo nie wiem, co robić w życiu. Naprawdę wybierzcie to, co kochacie, to, co Wam sprawia przyjemność, a uwierzcie, że te studia będą najlepszym, co Wam się w życiu przytrafiło. U mnie tak było, więc może taką radę bym dała Wam od siebie. Właśnie brzmią tutaj odpowiedzi na takie pytanka związane ze studiami. Mam nadzieję, że też może komuś trochę coś tam rozjaśniłam, jeżeli na przykład jesteście teraz przed tego typu wyborem, na przykład na jakie studia iść, albo jak, na jakiej podstawie decyzję podjąć i też albo zastanawiacie się po prostu, jak w ogóle wygląda życie takiego studenta i studiowanie. No, więc co? Jeżeli ktoś by chciał jeszcze do, więcej o architekturze wnętrz samej w sobie, jeżeli chodzi o kierunek studiów, to Wam postaram się gdzieś tutaj nawet może i podpiąć link po prostu, albo ten film, gdzie opowiadam typowo o samej w sobie architekturze wnętrz dla osób zainteresowanych. No i dziękuję Wam za oglądanie, zostawiajcie łapeczki, subskrybujcie, jeżeli jeszcze tego nie robicie. No i co, do zobaczenia, pa pa!
We could be something so good.